Jak odebrać użytkownikowi możliwość zmiany stanowiska kasowego na dokumentach w InsERT nexo, nexo PRO? Jeśli chcesz mieć pewność, że Twój pracownik będzie wystawiał dokumenty wyłącznie na jednym stanowisku kasowym w programach InsERT nexo i nexo PRO, to postępuj zgodnie z następującą instrukcją. W pierwszej kolejności przejdź do modułu Konfiguracja Użytkownicy. Odnajdź na liście użytkownika i kliknij w Popraw. A następnie w polu Domyślne stanowisko kasowe wybierz stanowisko, na którym ma pracować dana osoba. Następnie przejdź do zakładki Uprawnienia i w polu Filtruj wpisz frazę kasowego. Odbierz pracownikowi uprawnienie do zmiany domyślnego stanowiska kasowego, odznaczając pole typu checkbox. Zapisz ustawienia użytkownika. Od teraz użytkownik będzie miał dostęp wyłącznie do ustawionego domyślnego stanowiska kasowego, zarówno podczas dodawania operacji, jak i wystawiania dokumentów płatnych gotówką w subiekcie.